Nadszedł czas na ostateczne podsumowanie testu Cannondale'a fsi Carbon 2. A to dlatego, że nie tylko jeździłem sobie na tym rowerku gdzieś tam po ścieżkach, ale w końcu zaliczyłem pierwszy prawdziwy wyścig cross country w tym roku 2017. Jestem w Topoli Małej, nieopodal Ostrowa Wielkopolskiego. Po zawodach przyjechałem 9 na 41, więc dosyć fajnie. Noga zaczyna się kręcić w tym sezonie. Więc super. I zamiast wam po prostu opowiedzieć, jak jeździ rower po kilku przejażdżkach, czy nawet wyprawie na Chełmiec w Boguszowie, powiem wam, jak naprawdę, kiedy jesteśmy bardzo zmęczeni, kiedy walczymy o każdą sekundę, sprawuje się rower. Zaczynamy. Oto pierwsza sytuacja, w której uwielbiam ten rower. Chodzi o system AI, Asymmetrical Integration, czyli asymetryczna rama, symetryczne koło. W momencie, kiedy najeżdżamy na nierówności, w momencie, kiedy trzeba w tym momencie depnąć na pedały, to koło jest naprawdę sztywne i to jest odczuwalne. Wspominałem wam już o tym w recenzji FSI, ale dla tych, którzy w tym temacie są na szajbajkowym kanale po raz pierwszy, przypomnę tylko. Prawa strona tylnego trójkąta została przesunięta na zewnątrz o 6 mm. Oznacza to, że mamy niesymetryczną ramę, a dzięki temu symetryczne tylne koło. Genialne i dlaczego rowery nie są tak budowane już od lat? W tym momencie, tak jak tutaj, na tej trasie, na podjeździe, kiedy uderzamy w jakąś nierówność i musimy na stojąco depnąć, naprawdę czuć, że w 29erze to koło będzie bardzo sztywne. Nie ma szans, żeby opona ocierała o ramę, żeby coś się z tym działo. Więc system AI, Asymmetrical Integration, to jest naprawdę coś, co chcemy mieć w cross country i nie tylko. FSI, skalpel, ale też i maszyna do przełajów będą już wyposażone w ten system. A to jest nasza trasa. Jechaliśmy stamtąd z dołu, nie widzicie tego, ja jestem teraz na podjeździe. Tutaj trzeba było mocno depnąć, żeby jeszcze powyprzedzać. I tam, gdzie słyszycie mój okrzyk, to jest moment, kiedy specjalnie tutaj wróciłem, żeby poszukać, który to był kij. Ten albo ten wpadł mi w koło. Stąd kolejna część mojego testu. Mówiłem wam już, że koła Cannondale'a C0, karbonowa obręcz i no, szprychy nie są karbonowe, ale mogę wam na pewno powiedzieć, że nie są filigranowe, cienkie i nietrwałe, ponieważ żeby złamać coś takiego, nawet to, takimi szprychami, to jest <laughs> wielka rzecz. Jeden z tych kijów musiał mi wpaść, na pewno nie w przerzutkę, bo przerzutki mi nie zaciągnęło. Mógł wpaść albo za przerzutką, albo tu od góry, albo tutaj. I został przełamany przez szprychy i albo górne, albo dolne rurki tylnego trójkąta. Żadnego problemu tutaj nie mamy. Pamiętajmy, jeżeli złamiemy przerzutkę, jeżeli hak przerzutki, jeżeli złamiemy ramę w taki sposób, gwarancja tego nie pokrywa, to jest zrozumiałe. Natomiast w tym przypadku przemieliłem, krzyknąłem, pojechałem dalej.
A! Część druga, Lefty 2.0 z manetką hydrauliczną XLR, stąd taki model XLR. I tutaj mam dla Was jedną wadę i jedną zaletę. Wada. Lefty to nie jest najbardziej czuły amortyzator <laughs> na świecie. Daleko mu nawet, moim zdaniem, do takich amortyzatorów jak w zasadzie do wszystkich, do Foxa, RockShoxa i Suntoura, porównywalnych modeli używanych do powiedzmy cross country, no powiedzmy modeli, które będą miały między tam 100-130 mm skoku. Lefty w tym momencie ma wyżej łożyska igiełkowe, a niżej, to jest nowość w Lefty 2.0, będzie miała tuleję, która po pierwsze uszczelnia nam całe Lefty, a po drugie zmniejsza jego czułość. Poza tym, kiedy podchodzicie do Lefty, będzie on miał tak zwany efekt przyklejenia, czyli to pierwsze naciśnięcie widelca będzie wręcz nieprzyjemne, powiedziałbym. Jeżeli kochacie bardzo czułe amorki, które wybierają każdą gałązkę na ziemi, to Lefty nie jest dla Was. <clears throat> Zaleta. Lefty jest amortyzatorem do ścigania się w cross country, moim zdaniem. Oczywiście ten jest specjalnie stuningowany pod cross country, bo też oczywiście wersja enduro będzie miała zupełnie inną charakterystykę. Natomiast kiedy Lefty naprawdę miażdży inne konstrukcje, to w momencie takim jak tutaj, to zjeżdżaliśmy z góry, nie widzicie tego za bardzo, ale to jest naprawdę zjazd, tu jechałem płyta oś z góry. I tutaj mamy zakręt 100 stopni i nierówności i ciśniemy dalej tam, tą ścieżką. W momencie, kiedy kładziemy rower w zakręcie i jeszcze czasami przyhamujemy i jeszcze są nierówności, Lefty miażdży resztę, dlatego że Lefty po prostu w tym momencie działa tak samo, jakby działała, kiedy <laughs> mówimy ona Lefty, kiedy po prostu sobie naciskamy na amor. Dzięki łożyskom igiełkowym raz, że Lefty się mniej gnie, a dwa, że po prostu działa na takich wirażach. Tu oczywiście nie ma jakichś niesamowicie jakichś skał i tu powiedziałbym, że Lefty może nie sprawia, że jestem jakiś nie wiadomo o ile szybszy, natomiast w bardzo ciasnych zakrętach, gdzie jeszcze hamujemy czasami i jeszcze są nierówności, absolutnie Lefciak wtedy pokazuje, że naprawdę działa. Czas na napęd. Popatrzcie na tę trasę, zresztą możecie ją zobaczyć na Stravie. Cały czas jedziemy tutaj w górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół. Ja na takich zjazdach nie oszczędzam energii, tylko lecę płyta oś.
Czyli z przodu mam no akurat jeden blat, najmniejsza zębatka z tyłu i po prostu pedałuję. Zauważyliście pewnie na dwóch zawodach w Zielonej Górze spadł mi łańcuch w takiej sytuacji, bo kiedy mocno pedałujemy, jedziemy na nierównościach, łańcuch nam lata, może po prostu spaść. Tutaj jest małe ryzyko, że coś takiego się wydarzy, ponieważ tylna przerzutka XTR-a jest super stabilna, jest bardzo dobra. Nie wiem, czy jest lepsza od XT, ale jest na pewno bardzo dobra. Sprzęgiełko działa świetnie, jest też ustawialne, regulowalne, więc tutaj łańcuch jest bardzo stabilny. Jest też nieźle przyklejony do zębatki Narrow Wide w korbie hologram, z czego jestem bardzo zadowolony. Nie jestem fanem napędu 1 na 11 i już chyba nie zostanę. Powiedziałbym nawet, że go nie lubię. Wolałbym napęd 2 na 10 zdecydowanie, natomiast jeżeli idziecie za trendem w cross country, że 1 na 11 czy 12 to jest to, no to ten na pewno jest stabilny. Krótka dodatkowa myśl dotycząca manetki. Szkoda, że nam Canon tutaj nie dał XTR-a, tylko XTK jest taka, <clears throat> że możemy zrzucać co dwie za pomocą tej dźwigienki, ale tylko popychając ją, bo kiedy ją pociągamy, zrzucamy co jeden. I zauważyłem na zawodach, że jest to wielką zaletą, że nie możemy zrzucać też co dwa pociągając. Wiecie czemu? Bo czasami na zawodach mam ochotę tylko pach, niejako uderzyć manetkę palcami i wtedy wiem na pewno, jeżeli uderzę ją tutaj, mogę zrzucić o dwa. Oczywiście mogę też tylko o jeden, ale mogę zrzucić o dwa. A kiedy uderzę ją tędy z góry bardzo mocno, zawsze zrzucam o jeden. I to jest dobre. Na zawodach uważam, że to się sprawdza naprawdę świetnie. Komfort. Nie wiem, czy to widzicie. Z tego, co ja widzę, to słabo to widzicie, ale to jest element tego wyścigu, który strasznie wkurzał wszystkich. Tutaj po drodze mamy mnóstwo nierówności. To są takie dołki, tak o się tędy jedzie. Co oznacza, że nawet trudno jest utrzymać rytm pedałowania. I tutaj właśnie pomocny okazuje się system Safe i to absolutnie nie jest żadna ściema. To jest system, który Cannondale w swoich rowerach stosuje w różnych miejscach. Sztyca, głównie też tylny trójkąt, ale również i sztywne widelce. No w tym przypadku mamy lewciaka. Tutaj w każdym razie sztyca naprawdę wygina się i to wygina się bardzo. Wygina się cała sztyca. Ona też zagina się dodatkowo tutaj na górze. Troszeczkę zmienia się nam kąt siodełka w momencie, kiedy ona się wygina. Nic się strasznego nie dzieje, gdzieś nam nie uwiera nas. W każdym razie to wyraźnie czuć. Rura podsiodłowa dodatkowo delikatnie wygina się do przodu, tego nie czuć ani nie widać, ale tak to jest skonstruowane. Natomiast sztycę po prostu widać, jak ona się wygina i to naprawdę w takich miejscach pomaga, umożliwia nam troszeczkę dłużej usiedzieć w siodełku albo odciążyć nasze nogi, co bardzo pomaga na dłuższych trasach. Teraz carbon.
Moja szczera opinia na temat karbonu. Karbon jest lżejszy od aluminium, nie ma co dyskutować. Ale ja nie widzę różnicy między karbonową ramą a aluminiową ramą. Jeżeli miałbym FSI aluminiowego i na tej trasie bym nim jeździł na 100%, różnicy pomiędzy karbonem a alu nie zauważę. Pozostawiamy tam oczywiście różnicę asymetrycznego tyłu, bo karbon tylko ma asymetryczny tył. W każdym razie, jeżeli w aluminiowym rowerze będę miał bezdętkowe opony na takim ciśnieniu, jakie będę chciał na daną trasę i będę miał sztycę karbonową w systemie Safe, to będzie mi naprawdę komfortowo na takim rowerze ze sztywnym tyłem. Natomiast co do karbonu, nie wiem, czy on aż tak bardzo jest komfortowy w porównaniu do aluminium. W każdym razie system Safe naprawdę działa. Dodatkowa myśl na temat manetek. Nie podoba mi się połączenie przynajmniej tych manetek XTK z klamkami Magura MT Race, ponieważ manetki już opierają się o dolną obudowę, w zasadzie zbiorniczek, tutaj wyrównawczy hamulca, a są zdecydowanie za wysoko dla mojego kciuka. Kiedy chcę palcem wskazującym zrzucać sobie, ta manetka, ta dźwigienka jest troszeczkę za daleko, ta jest za wysoko, nie mogę już tego przekręcić, no bo musiałbym zmienić też pozycję mojego hamulca, który jest we właściwej pozycji. Więc w takiej sytuacji używałbym tylko manetki, jeżeli już shimanowski, to w systemie iSpec z shimanowskimi klamkami, wtedy byłbym w stanie sobie to wyregulować. Tutaj po prostu jest to niemożliwe. Zatem, czy Cannondale FSI to najlepsza maszyna do ścigania się w cross country na świecie? Moim zdaniem tak. I tutaj krótkie wtrącenie dla wszystkich nowych subskrybentów, dla wszystkich nowych widzów i gości na moim kanale. Witam Was serdecznie, przybywa Was około setki dziennie w tym momencie. Nie dostałem tego roweru za darmo i nie jest to też płatny test. Sam zwróciłem się do Cannondale'a z prośbą, czy wyślą mi taki rower. I stwierdzili, że owszem, wyślą mi ten rower, zaproponowali mi bardzo dobrą cenę i na ten rower już go mam, a muszę uzbierać na niego na początek, do pierwszego chyba konkretnie września. Wtedy ten rower kupuję dla siebie. Chciałbym być jak najbardziej sponsorowany przez Cannondale'a. Mówiłem Wam o tym już chyba w moim 20 czy 30 odcinku na kanale, ponieważ kocham tę markę. A ten rower dlaczego uważam za najlepszy? Ponieważ ma bardzo dużo rozwiązań, które nie są stosowane nigdzie indziej, takie jak asymetryczny tylny trójkąt z symetrycznym tylnym kołem. System Safe na sztycy działa naprawdę pięknie. To jest coś, co po prostu odczuwamy pod swoim tyłkiem. Mamy dużo mniej obity tyłek na takich nierównościach, jak chociażby na tej trasie. No i geometria ramy. Rower jest bardzo stabilny, ale też i bardzo gibki w zakrętach. Jak widzimy, mamy specjalny offset lewciaka, czyli mamy amortyzator, który jest specjalnie i tylko i wyłącznie przystosowany do tego właśnie roweru. To nie jest amortyzator, który jest przystosowany do wszystkich rowerów, wszystkich marek, ale właśnie do tego sprzętu i to mi się w tym rowerze bardzo, bardzo podoba. Jeżeli chcecie mnie zapytać, dobra Daniel, ale czy jeździłeś innymi rowerami? Jeździłem wszystkimi maszynami, przepraszam, większością maszyn cross country, a wszystkimi największych marek z wyjątkiem Speca. Speca nie przetestowałem. Natomiast <clears throat> oto takie powyścigowe <clears throat> kaszlanie. Jeżeli w tym roku chcecie zdecydować, jaki rower kupić do ścigania się w cross country, to na pewno musicie przynajmniej sprawdzić FSI. Nie tylko przejedźcie się wokół sklepu, ale Cannondale często da wam możliwość wręcz wzięcia sobie roweru na weekend i naprawdę objeżdżenia go. Zmęczcie się i zobaczcie, jak działa wtedy, kiedy naprawdę chcecie z siebie dać wszystko. <clears throat> Mi już się głos zmienia. <clears throat> Dziękuję za wizytę w <clears throat> outdoorowym studiu szajbajkowym. Do zobaczenia wkrótce. Hej!